Cześć wszystkim! Dziś zaprezentujemy Wam najnowszy e-notatnik od firmy Amazon, Kindle Scribe. Zapraszamy do oglądania. Film zaczniemy od opakowania, w którym znajdziemy czytnik Kindle Scribe, rysik do notowania, instrukcję obsługi, zestaw zapasowych końcówek do rysika wraz z narzędziem do ich wymiany oraz kabel U S B typu C. A tak prezentuje się cała zawartość opakowania. Kindle Scribe posiada ekran o przekątnej dziesięć kropka dwa cala oraz trzysta pikseli na cal. Ekran jest monochromatyczny. Na tylnej części obudowy znajdują się cztery antypoślizgowe gumki, dzięki którym czytnik nie powinien się przesuwać, będąc położony na płaskiej nawierzchni. Jest to przydatne podczas notowania. Przy lewej krawędzi znajduje się przycisk uruchamiający wraz z portem U S B C. Dołączony do zestawu rysik jest poręczny oraz lekki. Posiada gumkę do zmazywania oraz przycisk, dzięki któremu możemy zmienić narzędzie podczas notowania. Co ważne, rysika nie trzeba ładować. Czytnik działa płynnie. Dzięki jego rozmiarowi czyta się przyjemnie, a podczas notowania wrażenie jest, jakby pisało się na zwykłej kartce papieru. Funkcjonalność Kindle Scribe pozwala na wgranie kupionych wcześniej e-booków poprzez podłączenie go do swojego komputera, kupienie nowych poprzez sklep Kindle, bądź przez przesłanie za pomocą chmury Send to Kindle. Podczas czytania mamy wiele możliwości modyfikacji oraz dodatkowych opcji. Użytkownik może włączyć tryb ciemny. Możemy dostosować wygląd tekstu, zmieniając rodzaj i rozmiar czcionki, wyrównanie ekranu, odstępy między liniami oraz szerokość marginesów. Możemy wyróżniać wybrane fragmenty tekstu, przytrzymując je i wybierając opcję dodania komentarza lub podkreślenia. Niestety, rysik nie pozwala na zaznaczanie w plikach przesłanych do czytnika za pomocą komputera. Aby móc dodawać notatki, użytkownik musi przesłać odpowiednie pliki, korzystając z funkcji Send to Kindle. Jednak w przypadku plików P D F możemy pisać bezpośrednio po tekście, natomiast w formatach takich jak E P U B nie ma możliwości edytowania tekstu. Czytnik umieści wasze notatki na marginesie, co możecie zobaczyć na nagraniu. Przejdźmy teraz do funkcji podświetlenia. Możemy regulować zarówno intensywność światła, jak i jego barwę. Sprawdźcie, jak to prezentuje się w dzień przy włączonym świetle. A teraz bez włączonego światła.
Na czytniku została wbudowana przeglądarka internetowa, dzięki której możecie surfować po internecie i czytać ulubione gazety online. Przejdźmy teraz do funkcji notatnika. Przy tworzeniu nowego zeszytu mamy do wyboru wiele szablonów, które ułatwią nam prowadzenie notatnika. Na e-notatniku pisze się przyjemnie, a dzięki antypoślizgowym gumkom czytnik nie przemieszcza się na biurku, co daje większy komfort. Do wyboru mamy cztery narzędzia oraz pięć grubości linii. Teraz zaprezentujemy Wam działanie rysika. Przycisk pozwala na szybsze podkreślanie, a gumka ułatwia zmazywanie i daje wrażenie, jakbyśmy pisali prawdziwym ołówkiem z gumką na kartce papieru. Czytnik posiada funkcję konwersji pisma odręcznego na tekst. Czytnik przeszedł nasz test pozytywnie. Czytnik na dzień dzisiejszy dostępny jest na niemieckim Amazonie w cenie czterysta dwadzieścia euro za szesnaście gigabajtów pamięci wewnętrznej. Dostępne jest również trzydzieści dwa gigabajty za czterysta czterdzieści euro oraz czterysta siedemdziesiąt euro za sześćdziesiąt cztery gigabajty. Co sądzicie o tym e-notatniku? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy Was również na nasze pozostałe media społecznościowe. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Jeżeli chcecie kupić czytnik i macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaramy się Wam pomóc. Jeżeli interesują Was czytniki ebook oraz e-notatniki, zasubskrybujcie nasz kanał. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia.